Zatem maszerujemy z pamięcią o Ignacym Łukasiewiczu pod pomnik Ignacego Łukasiewicza, aby zapalić lampę naftową, którą zapalił 171 lat temu.
Krosno, cudowne nasze miasto, to miasto z mocnym szlakiem naftowym, z piękną historią i z wyjątkowymi ludźmi, takimi jak Ignacy Łukasiewicz, którego pomnik znajduje się za nami. 31 lipca, dzień, w którym Ignacy Łukasiewicz wraz z Bratkowskim skonstruowali lampę we współpracy z Janem Zechem, lampę, która nie tylko pięknie oświetlała witrynę lwowskiej apteki, ale była też natychmiast wykorzystana w taki sposób użytkowy, że uratowano życie człowieka. Nocna operacja dała szansę na przeżycie. Pacjent nazywał się Holecki i żył przez jeszcze wiele, wiele lat. To światło, drodzy Państwo, zmieniło obraz świata, rozświetliło mroki galicyjskich chałup, dało możliwość dzieciom do nauki, do rozwoju własnych pasji. Z czasem stało się ogromnym przemysłem do momentu, kiedy Edison nie wynalazł żarówki, było naprawdę epokowym odkryciem. Pan prezydent w tym momencie dokona symbolicznego zapalenia lampy obok pomnika Ignacego Łukasiewicza po raz 16, by w ten sposób upamiętnić to wydarzenie. Brawo! Brawo dla pana prezydenta.